Ej, ej, ej! Zatrzymaj się! Wiele razy pewnie słyszałaś o tym, że siemię lniane jeść należy, bo poprawia w perystaltyce jelit i jest świetnym źródłem kwasów omega trzy, tych roślinnych, alfa-linolenowego. Wszystko to prawda, tylko sposób, w jaki przechowujesz to siemię lniane i czy kupujesz je w ziarenkach, czy już mielone, ma bardzo duże znaczenie. Jeżeli masz problemy z perystaltyką jelit, masz zaparcia, to bardzo polecam Ci stosować to siemię lniane w ziarenkach, w całości. To jest fantastyczne źródło błonnika. Ale jeżeli zależy Ci na tych kwasach omega trzy, to polecam Ci stosować siemię lniane, ale zmielone. Natomiast, bo, bo te kwasy omega są w środku i ta twarda skorupka uniemożliwia przedostanie się im, dlatego trzeba je zmielić. Ale, jest jedno ale, nie kupuj mielonego, dlatego że te kwasy tłuszczowe bardzo szybko się utleniają. Miej młynek do mielenia kwa-, kawy i przed dodaniem tego siemienia lnianego, zmielonego do owsianki, czy do zalania go na przykład gorącą wodą, można pić w postaci takich glutków, trzeba bezpośrednio zmielić w tym młynku. Pamiętaj o tym.